Miejsce dwudzieste siódme. Abductor Virgins. To bossowy, przy których prawie się popłakałem. Żeby do nich trafić, trzeba zostać porwanym. Okej. Trafia się do wulkanicznej lokacji, gdzie wszędzie jest lawa z małymi wycinkami bezpiecznego terenu. Średnio okej. Po dobrej chwili eksploracji zeskoczyłem z platformy na niższy poziom, żeby pozbierać itemki, a po chwili chciałem wrócić na górę, bo zobaczyłem miejsce łaski.
Ja spierdalam.
Ale już nie dało się wrócić. Bardzo nie okej. Szedłem dalej, żeby nagle spaść w pizdu w dół do zamkniętej jaskini i zobaczyć, że jedyne, co mogę dalej zrobić, to przejść przez żółtą mgłę. Bardzo, bardzo nie okej. Wchodzę na arenę, a tam dwa abduktorowo-virginowe bossy. Fatalnie, tragicznie nie okej.
No i cześć.
Całe szczęście, ledwo wygrałem za pierwszym razem, mając zero potek. No ale dobra, gadam i gadam, a nie wiadomo właściwie, co to za boss. To dwie wielkie puchy, które faktycznie przypominają krwawe dziewice, ale przy okazji mają brońki. Czemu nie? Wielkie ostrza i wielkie piły. To trudna i intensywna walka. Dziewice są bardzo agresywne, mają ogromny zasięg ataku i potrafią błyskawicznie do nas dojechać. Co jakiś czas mogą nas złapać w objęcia i momentalnie skasować z trzy czwarte H P. Myślę, że gdybym miał mniejszy level, to bym się z nimi mocno męczył i narzekał, ale przy tym podejściu poszło naprawdę nieźle i bossowy bardzo mi się podobały.